Polskie szczypiornistki wygrały z Węgierkami 24-23 w meczu 1/8 finału Mistrzostw Świata w Danii. Biało-czerwone na początku spotkania zachwycały skutecznością i w 11 minucie prowadziły 6-3. Do tego momentu na 7 rzutów aż 6 znalazło drogę do siatki rywalek. Oprócz dobrej gry w ataku biało-czerwone świetnie broniły. W 16 minucie zawodniczki Kima Rasmussena prowadziły już 10-4. Niestety chwilę później zaczęły się problemy. Przestrzelony rzut karny, dwuminutowe kary i gorsza skuteczność sprawiły, że w 26 minucie Węgierki po raz pierwszy w tym meczu wyszły na prowadzenie. Na przerwę Polki schodziły, przegrywając 13-14. Druga połowa była niezwykle wyrównana od początku do samego końca. Prowadzenie zmieniało się co chwilę, a emocje sięgały zenitu. W 54 minucie po świetnym wykończeniu Karoliny Kudłacz-Gloc na dwubramkowe prowadzenie wyszły Polki. Na 20 sekund przed końcem przy wyniku 24-23 dla Polski decydujący rzut obroniła MVP całego spotkania Anna Wysokińska. Do końca rezultat nie uległ zmianie i to skazywane na porażkę Polki przeszły do ćwierćfinału. Oprócz awansu do najlepszej ósemki turnieju zespół Kima Rasmussena zapewnił sobie miejsce w jednym z turniejów kwalifikacyjnych do Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro.